¿Pasó aquí? ¿Un huracán?
Wygląda to jak po huraganie.
<clears throat>
Tardaste demasiado.
Spóźniłaś się.
Mm, estás atravesado.
Wyglądasz na wkurzonego.
Ya, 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 dejémoslo para mañana.
Daruj sobie.
Tengo cosas que hacer.
A ver.
Zróbmy to jutro, mam coś do załatwienia.
Te ven esos ojitos rojos.
Masz zaczerwienione oczy, jakbyś płakał.
Hubieras estado llorando. Pues estuviste fumando me esperar.
A może wypaliłeś coś, nie czekając na mnie, egoisto?
Cuidado, perro egoísta.
Ey, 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 tú sabes muy bien que no
Wiesz, że nie biorę narkotyków.
Voy a mi casa.
Idę do domu.
Nada de eso.
Nic z tego.
Me dijiste que hoy te decidías a formar parte de la pandilla y yo te una.
Obiecałeś, że dziś zdecydujesz, czy zostaniesz członkiem naszego gangu. Wszyscy czekają na odpowiedź.
Mejor para los dos, Miguel. Las mujeres de la pandilla somos para los hombres de la pandilla.
Pamiętaj, że dziewczyny z gangu należą tylko do chłopaków z gangu.
Si no formas parte de esto,
Jeśli się do nas nie przyłączysz, możemy mieć kłopoty.
si alguno de los muchachos quiere algo conmigo,
Jeśli któryś z chłopaków będzie do mnie startował, to rozwalę mu łeb.
Le parto la cara.
pero ellos
Wiem, ale jest ich wielu.
sí pueden hacer demasiado.
Mogą ci zrobić krzywdę.
Vamos, te presentaré todo.
Chodź, przedstawię cię.
Desde hoy serán el que se meta contigo, se mete con todo.
Od dzisiaj oni będą twoimi braćmi. Ktokolwiek z tobą zadrze, będzie miał z nami do czynienia.
No nunca nada.
Pamiętaj.
No está bien.
Masz rację.
Es un buen día para cambiar mi vida.
Nadszedł czas, bym zmienił coś w swoim życiu.
Preséntame a tu gente.
Przedstaw mnie swoim ludziom.
Miguel me engañó.
Miguel mnie oszukał.
Es un pandillero también.
Jest członkiem gangu.
Y además tiene...
Na dodatek ma dziewczynę.
¡Qué tonta!
Byłam naiwna.
Quiero tus manos tocando mi cuerpo. No es ninguna tonta.
Spryciara z tej Isabel.
Isabel fue amiga de María.
Przyjaźniła się z Marianą od dziecka.
Pero no le tembló la mano para apenas la enterramos.
Ledwo ją pochowaliśmy, a już mnie szantażuje.
Sara, Sarita. Siempre me
Zawsze mi opowiadasz smutne historie.
¿Qué? ¿Para qué me dices algo?
Czego ty chcesz?
¿Quieres que te
Mam wyeliminować przyjaciółkę twojej kuzynki? Nie.
No, dame tiempo. Dame tiempo para saber qué más amiga.
Najpierw muszę się dowiedzieć, gdzie ona ukrywa oryginały zdjęć i nagrania.
Los originales de esas fotos y grabaciones en esa lo que me dejarían fuera de la compañía.
One zagrażają mojej pozycji w firmie.
¿Por qué siempre
Zawsze przychodzisz do mnie z problemami.
en vez de agradecer?
Nigdy nie odwdzięczasz się za moje przysługi.
Piensa que esto no lo hago por cualquiera.
Con delicadeza, Montana.
Pamiętaj, Montana, ja nie jestem byle kim.
No soy una cualquiera.
To ty tak twierdzisz.
Uno nunca sabe lo que tiene ¿verdad, Daniel?
Nigdy nie doceniamy tego, co mamy, prawda, Danielu? Co masz na myśli?
¿Te refieres? Nunca la quise.
Nie kochałeś jej. Wczoraj wydarzyło się coś, co spowodowało śmierć Mariany.
Y algo que pasó esta noche le provocó la muerte a Mariana. Yo sé lo que te...
Wiem, o co ci chodzi.
Tú conoces a Mariana, te enamoraste de Hay mujeres que prefieren al hombre equivocado.
Poznałeś ją przede mną i zakochałeś się w niej. Owszem, widać jednak kobiety wolą lekkoduchów.
Nunca la quise feliz. Lo único que importaba era el dinero.
Ona nigdy cię nie obchodziła, interesowały cię tylko pieniądze i pozycja. Tak bardzo cię to gryzło przez te lata?
¿Eso pensaste entonces? ¿Por qué no me lo dijiste?
Mylisz się.
Te equivocas.
Kochałem ją. Bardzo.
Mucho la amé. Sí, tuvimos discusiones como cualquier pareja.
Jeśli się kłóciliśmy, to tak jak inne małżeństwa.
Nunca debí de
Nie powinienem był rezygnować z Mariany. Ze mną byłaby szczęśliwa. I żywa. Więc to tak Mariana dowiedziała się prawdy.
Con Hablemos de...
Wracajmy do naszych spraw. Co chcesz w zamian za oryginały?
No, no, eso no los vas a tener.
Oryginały? Nie dostaniesz ich. Zapewniam cię, że są dobrze ukryte.
Esos solo verán la luz del día
Ujrzą światło dzienne, jeśli mnie zawiedziesz. To będzie koniec twojej kariery.
de tu brillante carrera. Bueno, ¿qué es lo que quieres?
Postawmy sprawę jasno. Czego ode mnie chcesz?
Hablemos claro ahora. No te alteres.
Uspokój się.
Me molestan.
Nie lubię niespodzianek. Dotąd byłaś łagodna jak baranek.
Bien. Tengo años trabajando para la familia y yo podría aspirar a la presidencia de ellos también.
Od lat pracuję dla tej rodziny. Też mogłabym zostać prezesem zarządu. Zapomnij o tym.
Yo soy y tengo tantas acciones como tuvo Mariana en vida.
Ja jestem udziałowcem. Mam tyle samo akcji, co Mariana za życia. Ty jesteś tylko radcą prawnym.
Tú no eres más que la abogada de la familia. Y seguiré siéndolo.
I nadal będę.
Dale gracias a Dios que eres sobrina de Carmen porque si no...
Dziękuj Bogu, że jesteś siostrzenicą Carmen i Ernesta. Gdyby nie to, byłabyś już za burtą.
Bien, quiero llegar a un acuerdo.
Chcę zawrzeć z tobą ugodę.
Por muy poco.
Czasem moje żądania będą wzrastać.
Muy poco te voy a pedir para dejarte el camino libre. Espera.
Na początek powiedz, ile chcesz.
¿Cuánto quieres? Yo sé que al morir Mariana, la primera que iba a rodar era la Así que quiero una garantía.
Wiem, że po śmierci Mariany jestem pierwszą osobą, która poleci. Żądam gwarancji.
Quiero un firmado por la nueva presidenta.
Chcę mieć umowę z nowym prezesem.
Quiero manejar el departamento de Angel Jurídico de por vida.
Zostanę dożywotnim szefem biura prawnego firmy Angels, chyba że zmienię zdanie.
Por lo menos hasta que así yo lo decida.
Co ty kombinujesz? To moja sprawa.
Ya se nos
Zrobiło się późno.
será en unos días seguramente con el apoyo de Daniel serás la nueva presidenta.
Za kilka dni zbiera się rada nadzorcza. Przy poparciu Daniela zostaniesz pewnie prezesem zarządu.
Así que aquí voy a estar para eterno contrato.
Przyjdę z przygotowaną umową do podpisania. Miłego dnia.
Un día.
Szkoda, że tego nie dożyłaś, Mariano. Zobaczyłabyś prawdziwą twarz swojej przyjaciółki.